Ekspedycja samochodowa stulecia ma za zadanie upamiętnienie setnej rocznicy wielkiego wydarzenia w dziejach motoryzacji, jakim był wielki wyścig samochodowy, który wystartował z Nowego Jorku dwunastego lutego tysiąc dziewięćset ósmego roku. Ekspedycja stulecia wystartuje dwunastego stycznia dwa tysiące ósmego roku i zamierza w jak najkrótszym czasie dotrzeć do cieśniny Beringa, czyli tej osiemdziesięciokilometrowej granicy łączącej Azję z Ameryką. Zamierzam wystartować na samochodzie ciężarowym marki man Cat. Jest to samochód terenowy, dwuosiowy, można powiedzieć przystosowany do ciężkiego terenu. Jego budowa wymaga niewielu przeróbek, które są niestety potrzebne do tego, aby móc jeździć w temperaturach sięgających minus sześćdziesiąt siedemdziesiąt stopni Celsjusza. Obecnie samochód jest przygotowany pod kątem tych mrozów, pod kątem wytrzymałości i sprawności wszystkich układów w bardzo niskich temperaturach. Również część mieszkalna jest przygotowywana, żeby w miarę wytrzymać te straszliwe mrozy. Jednakże dzisiaj trudno określić, co się może przydarzyć. Przyznam, że siedemnaście tysięcy kilometrów przez, y, piekło zimna jest to dostatecznie dużo, żeby mogło coś się zdarzyć.
Znając syberyjskie realia, zimowe syberyjskie realia, będę starał się swoją trasę wytyczyć w ten sposób, ażebym przynajmniej raz na tysiąc kilometrów mógł spotkać jakąś miejscowość, żebym mógł zajechać do tej miejscowości, postawić samochód w ciepłe pomieszczenie, bo takie pomieszczenia na Syberii są. Są to olbrzymie hale, przeważnie drewniane, ogrzewane drewnem, piecami na drewno i tam stoją samochody, które są w tym terenie używane. Co jakieś tysiąc, tysiąc pięćset kilometrów, gdy będę miał szczęście taką miejscowość znaleźć, będzie to niesamowicie pomocne dla całej ekspedycji. Na start zaprosiłem cały świat, wysłałem zaproszenia, a właściwie wyzwanie do pojedynku, do pojedynku kolejnego z Syberią, do, można powiedzieć, wszystkich liczących się klubów, koncernów samochodowych, aby stawili się dwunastego stycznia dwa tysiące ósmego roku w Paryżu i wystartowali do wyścigu na trasie Paryż-Nowy Jork, przynajmniej do cieśniny Beringa, czyli ten cały odcinek, który nie został pokonany przed stu laty. O ile mi wiadomo, przygotowuje się parę załóg do tego wyścigu. Nie są to pewne sprawy, ponieważ nie mam jakichś pewnych zgłoszeń. Doszły mnie słuchy, że przygotowują się załogi z Niemiec, Litwy, Rosji, Mongolii. Na razie tyle mi jest wiadomo. Stawię się na pewno dwunastego stycznia dwa tysiące ósmego roku w Paryżu i gdy zobaczę, że jestem sam, wówczas powiem, że jest to ekspedycja stulecia. Stawią się natomiast inne pojazdy. Zacznie się wyścig stulecia dwa tysiące osiem na trasie Paryż-Nowy Jork.